Mateusz Kluczek, pracownia architektoniczna One-line. Chłopaki z Good Looking zaprosili nas do projektu Ścieżka Śladami Marii Skłodowskiej Curie po Warszawie, w ramach której zaprojektowaliśmy tą instalację. W tym miejscu kiedyś stała szkoła, do której chodziła Maria Skłodowska Curie. Stąd też pierwszym skojarzeniem, jakie nam się nasunęło, była tablica Mendelejewa.
W układzie okresowym należy znaleźć rad i polon, czyli pierwiastki, które odkryła Maria Skłodowska Curie.
I tak dosyć się rzucają w oczy, więc no nie jest zbyt ciężkie.